Nie piekarnia. Zbyteczny więc pośpiech. Lato, słońce i luzik w robocie. Donek wraca? Niech wraca. Na ośle. Będzie walka. Z prezesem na kocie. Taki rycerz z nadania Angeli? Odgrzewane któryś raz kluski. Polski Ład i baran z Brukseli. Co on beczy o ładzie ruskim? Jaka przeszłość, taka też przyszłość. Z tym baranem czeka rodzinę. To nie pierwszy baran nad Wisłą. Całe stado ich jest pod Cieszynem. Taki styl ich, zakon i fason. Stara gra w znajome już kulki. Mundek z Guciem barany te pasą. Tylko to potrafią bidulki.